Arabella wraca, czyli Rumburak królem w królestwie baśni.
Rumburak se má dle věštby stát pánem světa i králem říše pohádek, splní-li tři podmínky.
Zgodnie z wróżbą Rumburak ma się stać panem świata i królem królestwa baśni, jeśli spełni trzy warunki.
Arabeliny děti musí proměnit v dědky, prince Vilibalda ve vítr a získat ruku princezny Xenie.
Dzieci Arabeli musi zamienić w starców, księcia Wilibalda w wiatr i zdobyć rękę księżniczki Ksenii.
Dvě podmínky už splnil.
Dwa warunki już spełnił. Dzieci stały się dwoma siedemdziesięciolatkami, których nieszczęśni rodzice przedstawiają jako stryjków z prowincji.
Z dětí jsou vousatí sedmdesátníci, které ubozí rodiče vydávají před sousedy za strýce z venkova.
Książę Willibald stał się wiatrem.
Z prince Vilibalda je skutečně vítr.
Rumburak szykuje się do spełnienia trzeciego warunku.
Rumburak se chystá splnit třetí podmínku.
Owdowiała Ksenia ma zostać żoną potężnego Fantomasa i na tę chwilę czeka nikczemnik.
Ovdovělá Xenie se má stát ženou mocného Fantomase.
Ukradł bowiem kuferek Fantomasa pełen wynalazków.
A to je chvíle, na níž zloseň čeká.
Jeden z nich ma mu umożliwić ślub z Ksenią zamiast Fantomasowi.
Zmocnil se totiž Fantomasova kufříku plného vynálezů. Jeden z nich mu má umožnit, aby se stal manželem Xenie místo Fantomase.
Rumburak jest więc o krok od celu. Nie spodziewa się jednak, że czeka go starcie z brodatymi dziećmi, Karolem i Hiacyntem, którzy skomplikowali życie Arabeli, kasując jej nagrania mowy bobra potrzebne do pracy w Irisenie, dokąd odlatuje do pracy nad arafonem, aparatem umożliwiającym ludziom kontaktowanie się ze zwierzętami.
Rumburak je tedy jen krůček od cíle. Netuší však, že ho čeká střet s vousatými dětmi Karlem a Hyacintem. Ti notě zkomplikovali život Arabele, když jí smazali nahrávku bobra, kterou má odvést do Irisenu, kam letí pracovat na arafonu, což je přístroj umožňující lidem hovořit se zvířaty.
Odcinek 14. Oszukańczy ślub.
A že vám smazali zrovna toho bobra, takovou obtížnou nahrávku.
Że też musieli skasować bobra, najtrudniejsze nagranie.
Pochopte, paní Berková, dva staří strejci z venkova.
Proszę zrozumieć, dwaj starzy stryjkowie ze wsi nie wiedzieli, co robią.
Nevěděli, co dělají.
Jen abyste stihla to letadlo.
Żeby tylko zdążyła pani na samolot.
Nebojte se, letí mi to až odpoledne.
Bez obaw. Odlatuje dopiero po południu.
A nemluvte už.
I proszę być cicho, ostatnio bóbr mi nawymyślał, że mu przeszkadzamy.
Posledně mi Bobr moc vynadal. A teď budu muset ještě k holiči.
A teraz jeszcze muszę iść do fryzjera.
Dejte pozor, tady je nějaká díra.
Uwaga, tu jest dziura.
Tohle nám byl čert dlužnej.
Diabli to nadali.
A prohledal jste všechno?
Przejrzał pan wszystko?
Samozřejmě, pane.
Oczywiście, proszę pana.
Kufřík přece není špendlík.
Kuferek to nie szpilka.
A nikdo cizí sem nemůže proniknout.
A nikt obcy nie mógł tu wejść.
Zlikvidovat kufřík taky nikdo nemohl, pane.
Ani zlikwidować kuferka, bo jest niezniszczalny.
Je přece nezničitelný.
Nemohli byste to odložit na jindy?
Nie możecie tego odłożyć na potem?
Svatební hosté již jistě čekají.
Goście weselni już pewnie czekają.
Máš pravdu.
Racja.
Jděte k autu.
Idźcie do samochodu.
Dívám se ještě do trezoru.
Zajrzę jeszcze do skarbca i dołączę do was.
Přijdu za vámi. Henke, doprovod.
Henke, proszę ich odprowadzić. Tak, proszę pana.
Vemte mi tu krabici s vojáčky.
Niech pan weźmie pudełko z żołnierzykami.
Říká se. Tak teda prosím.
Mówi się proszę. No to proszę. Chodź już.
Henke, to jste vy?
Henke to pan?
Ten kufřík je snad opravdu pryč.
Ten kuferek chyba naprawdę zginął.
Co když ho někdo vzal?
A jeśli ktoś go wziął?
Já jsem ho vzal.
Ja go zabrałem, Fantomasie. Daremnie szukasz.
Hledáš zbytečně, Fantomasi.
Daremnie, Fantomasie.
Kdo jste?
Kim jesteś?
A co chcete?
I czego chcesz?
Chci tvou podobu, Fantomasi.
Chcę twojego wyglądu, Fantomasie.
Chceš vědět, kdo bude ode dneška Fantomasem?
Chcesz wiedzieć, kto od dziś będzie Fantomasem?
Ty mizer.
Ty, łotrze.
Mám s tebou nevyřízený účet.
Mam z tobą niewyrównane rachunki.
Vzpomínáš, jak jsi před 10 lety osvobodil Arabelu a překazil popravu toho kluka?
Pamiętasz, jak 10 lat temu uwolniłeś Arabelę i przeszkodziłeś w likwidacji tego chłopaka?
Ani se nehni!
Ani kroku.
Ne.
Nie.
Ne. Rumburaku.
Rumburaku, nie.
Ne! Ale ano.
Ależ tak.
S Bohem, Fantomasi.
Żegnaj, Fantomasie.
Fantomasi, prosím tě, kde jsi tak dlouho, přijedeme pozdě.
Fantomasie, co tak długo? Spóźnimy się.
No a? Jen ať chvilku čekaj.
No i co? Niech sobie poczekają.
Zaslechl jsem nějaký výkřik.
Slyšel jsem si prst do dveří.
Słyszałem krzyk. Przycisnąłem palec drzwiami, a kuferka i tak nie znalazłem.
A ten kufřík jsem stejně nenašel.
Dovolíte, dám to do
No.
Pozwoli pan? Nie, nie.
No co koukáte, jedeme, ne?
Co się gapicie, jedziemy.
Jsi nějaký divný.
Jesteś jakiś dziwny. Proszę.
Vypadáš naštvaně, Fantomasi.
Wyglądasz na zagniewanego, Fantomasie.
Přivřel jsem si prst, no.
Przyciąłem sobie palec.
Jdu pátrat, spolehněte se. Máte nějaké zvláštní příkazy?
Poszukam jeszcze kuferka.
Jo, aby se už jelo.
Niech pan będzie spokojny. Jakieś specjalne rozkazy?
Tak mnoho štěstí.
Ano, jo.
Don Kichot konečně jede, jako vždycky zaspal.
Don Kichot wreszcie jedzie. Jak zwykle zaspał.
Kde jste?
Co się stało?
Za chvíli už tu budou.
Oni będą lada chwilę.
Zdržel mě jeden větrný mlýn.
Zatrzymał mnie jeden wiatrak.
Kladl houževnatý odpor.
Stawiał mi gwałtowny opór.
Tiše!
Cicho.
Fantomas se blíží.
Fantomas się zbliża.
Co ho to napadlo?
Co mu przyszło do głowy, żeby się żenić?
Oženit se? Milý Watsonem, samota je velice nepříjemná.
Drogi Watsonie, samotność jest bardzo nieprzyjemna.
Zeptejte se na to Robinsona.
Proszę zapytać Robinsona.
Kromě toho princezna Xenie je krásná žena.
Poza tym księżniczka Ksenia jest piękna, w sam raz do ugryzienia.
Přímo k nakousnutí. Jo.
Przepraszam.
Na vteřinu přesně.
Punktualnie co do sekundy, w tym Fantomas jest nie do pobicia.
V tom je Fantomas
Hluboce se vám klaním, princezno.
Składam głęboki ukłon, księżniczko.
I vám, Fantomasi.
I tobie, Fantomasie.
Jako vždycky máte, Holmesi, pravdu.
Rozkosznie. Jak zawsze, Holmesie, masz rację.
Rozkošně.
Dík za milé přijetí, drazí přátelé.
Rozkosznie. Dziękuję za miłe powitanie, mili przyjaciele.
Všechno jsem zařídil tak, jak jste si přál.
Wszystko załatwiłem, jak pan sobie życzył.
Fantomasi!
Fantomasie, jutro dostaniesz mój prezent ślubny.
Zítra dostaneš můj svatební dar, živého lva, a přinesu ti ho osobně.
Żywego lwa. Przyniosę ci go osobiście. To dopiero prezent.
Páni, to je dárek.
Lev je král zvířat.
Lew jest królem zwierząt.
Je to skutečně královský dar.
To naprawdę królewski dar.
A takový mi náleží.
I taki mi się należy.
Jdeme.
Idziemy.
Přiznám se, že mám trému velikou.
Przyznam się, że mam wielką tremę. Nigdy jeszcze nie udzielałem ślubu mężowi tak mocnemu.
Ještě nikdy jsem neodával muže tak mocného a ještě k tomu za velebních tónů varhan.
I to przy dźwięku kościelnych organów.
Tak už dost toho kleptání.
Dość już gadania.
A začni, spěchám.
Zaczynaj, śpieszy mi się.
Tak tedy, táži se vás, pane Fantomasi, zda si béřete zde přítomnou princeznu Xenii z lásky a dobrovolně?
No więc zapytuję cię, Fantomasie, czy bierzesz sobie tu obecną księżniczkę Ksenię za żonę z miłości i dobrowolnie?
Samozřejmě, jinak bych sem nelez.
Oczywiście, inaczej bym tu nie przylazł.
Ovšem, ovšem, táži se nyní vás, přítomná princezno, zda si béřete pana Fantomase z ryzího citu a dobrovolně?
Tak, tak. Zapytuję teraz ciebie, obecna tu księżniczko, czy bierzesz sobie za męża pana Fantomasa z prawdziwego uczucia i dobrowolnie?
Ano.
Tak.
A tímto považuji váš sňatek za právoplatný.
Ogłaszam więc wasz związek za prawomocny. Wymieńcie ślubne obrączki i pocałunek małżeński.
Vyměňte si prsteny a dejte si manželský polibek.
Ještě podpisy na svatební smlouvě.
I jeszcze podpisy na akcie ślubnym.
Prosím.
Proszę.
Prosím?
Ale po nevěstě přijde ženich.
Ale po pannie młodej kolej na pana młodego.
Dám přednost vám, pane hrabě. A prosím.
Daję panu pierwszeństwo, hrabio.
Jak geniální.
Genialnie.
Tak, hotovo.
No, załatwione.
Ani to nebolelo.
Nic nie bolało.
Už se těším na babičku a na dědečka.
Już się cieszę na spotkanie babci i dziadka, bardziej niż z tego lwa.
Víc než na toho lva.
Proč jsi říkal, že ti náleží královský dar?
Dlaczego powiedziałeś, że ci się należy królewski dar?
Protože chci být králem.
Bo chcę być królem.
Tví rodiče jsou už starý, tak já budu král a ty král.
Twoi rodzice są już starzy, więc ja będę królem, a ty królową.
Co chceš víc?
Czego chcesz więcej?
Ale říkal jsi přece, že nechceš být králem.
Przecież mówiłeś, że nie chcesz być królem.
Pff.
Zmieniłem zdanie.
Rozhodl jsem se jinak. Budu král.
Będę królem.
Słyszałeś? Fantomas chce zostać królem.
To se mi nějak nechce.
To mi się wcale nie podoba.
Fantomasi, dědeček nebude chtít.
Fantomasie, a jeśli dziadek się nie zgodzi?
O tom se s ním nebudu bavit.
O tym nie będę z nim nawet rozmawiał.
Fantomasi, já tě nepoznávám.
Fantomasie, nie poznaję cię.
No dovol.
No wiesz co?
Co na mě tak koukáš?
Co tak patrzysz? Postanowiłem, że jeszcze dziś zasiądziemy na tronie.
Rozhodl jsem se, že dosedneme na trůn ještě dneska.
Po co to odwlekać?
Proč to protahovat?
Tvé rozhodnutí ani tvůj tón se mi nelíbí, Fantomasi.
Nie podoba mi się twoja decyzja, ani twój ton, Fantomasie.
Napsali jsme přece mým rodičům něco úplně jiného.
Napisaliśmy przecież do moich rodziców zupełnie co innego.
Sfouknu to s nima raz, dva.
Załatwię to z nimi raz, dwa.
Tady píší, že pan Fantomas jako manžel Ksenii
Piszą, że pan Fantomas jako mąż Ksenii będzie mocnym i oddanym obrońcą naszego królestwa.
bude mocným a oddaným ochráncem naší říše.
Ale řekl jste veličenstvo, že princezna za svůj zbabělý útěk nesmí nikdy překročit.
Orzekłeś jednak, królu, że księżniczka za swą tchórzowską ucieczkę nie śmie nigdy przekroczyć.
Ten sňatek ovšem zásadně mění celou situaci, pane ministře.
Ten ślub jednak zasadniczo zmienia sytuację, panie ministrze. Nasze królestwo nie jest już takie jak kiedyś.
Přišli jsme o kouzelný prsten.
Straciliśmy czarodziejski pierścień, a pan Fantomas babciu, dziadku, królewiczu.
A pan Fantomas, princi, Freddy.
Freddy.
Nech toho.
Co to, wasza wysokość? Zostaw mnie.
Tak jsme konečně tady.
Wreszcie tu jesteśmy.
Královna Xenie, já,
Królowa Ksenia, ja i książę.
Patrně jsme se přeslechli, milý Fantomasi.
Chyba się przesłyszeliśmy, drogi Fantomasie, Ksenia przecież nie jest królową.
Xenie přece není královna.
ale hned.
Ale zaraz nią będzie.
A na vaše místo si sednu já.
Na waszym miejscu ja zasiądę.
Jak se můžete opovážit, Fantomasi?
Jak pan śmie, Fantomasie?
Neříkejte mi Fantomas.
Nie mówcie do mnie, Fantomasie.
Radši se podívejte, kdo je manželem vaší dcery.
Zobaczcie lepiej, kto jest mężem waszej córki.
Tomu nerozumím.
Nie rozumiem, tu jest podpis
Tady je podepsán Rumburák.
Ano, já jsem Rumburák.
Rumburaka. Tak, ja jestem Rumburakiem.
Račte se podívat, vaše veličenstva.
Wasze wysokości raczą spojrzeć.
Právoplatný manžel Xenie, který se ještě dnes stane králem.
Prawomocny mąż Ksenii, który jeszcze dziś zostanie królem.
To není možné.
To niemożliwe.
To jsem nevěděla.
Nie wiedziałam, to oszustwo.
Je to podvod.
Tuhle korunu nikdy nedostaneš.
Nigdy nie dostaniesz tej korony, Rumburaku.
Rumburáku.
Nigdy.
Nikdy.
Jen si ji dobře schovejte.
Dobrze ją sobie schowaj, ale nie mam pojęcia, co sobie po tym obiecujesz.
Ale opravdu nevím, co si od toho slibuje.
Král bez koruny není král.
Król bez korony nie jest królem.
Tak si nechte, já mám svou. Za chvíli jsem s ní zpátky.
Zostawcie ją sobie, ja mam swoją.
A ty, šašku generálskej, schovej svou šabličku, jo?
Za chwilę z nią wrócę. A ty, generalski błaźnie, schowaj swoją szabelkę.
A vy ostatní dávejte pozor, co se stane s každým, kdo se postaví proti králi Rumburák.
Pozostali niech zobaczą, co się stanie z każdym, kto stanie przeciw królowi Rumburakowi.
Takovou černou kuličku jsem udělal z Fantomase.
Taką czarną kulkę zrobiłem z Fantomasa.
Velký Fantomas, malá kulička.
Wielki Fantomas, mała kulka.
Prostě jsem si na svatbu vypůjčil jeho podobu.
Pożyczyłem sobie na ślub jego wygląd, ale na akcie ślubu ja się podpisałem.
Ale na svatební smlouvě jsem podepsán já.
Ja, Rumburak.
Rumburak. Jak jste si ráčili přečet.
Jak raczyliście sobie przeczytać.
Obra jsme přežili, ale
Przeżyliśmy olbrzyma, ale to jest nasz koniec.
tohle je náš konec. Generál Dur.
Generał Dur...
Tak se rozluč, babička vás čeká, zůstaňme radši tady.
Pożegnaj się, już babcia czeka.
Musíš být rozumný, víš?
Tato, wolimy zostać tu.
Karel se mnou letí do Irisenu a tatínek bude chodit do práce.
Hiacyncie, bądź rozsądny. Karol leci ze mną do Irisenu, a tatuś będzie chodzić do
A kdo by se tady o tebe staral?
To je jasný, brácho.
pracy. Kto by się tobą opiekował?
Tak ahoj. Budem si aspoň telefonovat, jo, už to neprotahujte, jdeme.
Jasne, brachu. No to cześć.
Ty tady buď hodný.
Ale będziemy do siebie dzwonić? Nie przedłużajcie, już idziemy.
Vrátím se od holiče taxíkem a pak pojedeme rovnou na letiště.
A ty, Karolu, bądź grzeczny. Od fryzjera wrócę taksówką i pojedziemy od razu na lotnisko.
Tak pa.
Já poletím letadlem, ty ne?
No to pa. Widzisz, brachu, ja lecę samolotem, a ty nie.
Tak na něj můžeš být takhle zlej.
Nie bądź taki niedobry.
Pak nevidíš, jak je smutnej.
Nie widzisz, że jest smutny?
Takové situace.
W takiej sytuacji. Chodź.
Někdo je v takové situaci zlej, někdo smutný.
Jedni są w takiej sytuacji niedobrzy, inni smutni.
Podle povahy.
Zależnie od charakteru. A charakter przeważnie dziedziczymy po rodzicach, prawda?
Povahu většinou dědíme po svých rodičích, ne?
Paní kolegyně!
Pani koleżanko, czy pani tu jest?
Paní kolegyně, jste tady?
Poszła. Panie Rumburaku, jestem za rogiem u pani Liszkowej, trzecie piętro.
Kdyby radši napsala, najdu tu korunu.
Lepiej by napisała, gdzie jest korona. Jasny gwint. Gdzie ta baba mogła ją schować?
Krucinál. Kam to ta ženská mohla dát?
A niech to drzwi ścisną.
Ztracená práce.
Muszę iść do jakiejś Liszkowej.
Bych běžel k nějaký liškový.
Cholera, człowieku, co ty wyrabiasz?
Ženská, pro boha, co? Já vás nějaký mejdlo nebo co, ne?
Psia krew, cholera, kobito, ja cię...
Podívejte se, jak vypadám. No podívejte se na to, ženská, podívejte se na to.
To jest chyba mydło, czy co? Patrz pani, jak ja wyglądam.
Prosím vás, vždyť je to jenom voda.
Daj pan spokój, to tylko woda. Woda.
Vy s tím ale naděláte.
Robi pan wielkie halo.
Nemůžu ani na ulici.
Nie mogę tak wyjść.
Tak.
Co dopiero do towarzystwa.
Co kdyby šel někam do společnosti?
No to bych tu společnost chtěla vidět.
Chciałabym widzieć to towarzystwo.
Komu říkáte babo?
Do kogo mówisz babo? Kto to baba?
Kdo je u vás baba? Možná, že jsem mladší než vy?
Ty, babiszonie. Powtórz to pan, błaźnie jeden.
Opakujte to, kašpare jeden.
Jak cię zdzielę tą szmatą, to się nie pozbierasz.
Já vás přetáhnu tím hadrem, že jste to v životě neviděl.
Je, já jsem asi u souseda.
Chyba jestem u sąsiadów.
Co tu tady skladujou?
Co oni trzymają? Jakieś szmaty?
Za hadry.
No to se na mě nezlobte, ale královskou korunu nenechám jen tak válet v kredenci.
Bardzo przepraszam, ale korony królewskiej nie zostawię od tak sobie, żeby się poniewierała w kredensie. Tym bardziej, że widziała ją dozorczyni.
Kor, když viděla po mně domovnice. Náhodou se ztratí a vy mě potom vynadáte.
Niechby zginęła. Dopiero potem by mi panna wymyślał.
Ježíši Kriste, já jsem zapomněla u Liškové křišťálovou kouli.
Matko Boska, zostawiłam Uliszkowej kulę kryształową.
Říkám vám, že spěchám.
Później. Śpieszę się.
Chci sedět na trůnu ještě dneska.
Jeszcze dziś chcę zasiąść na tronie.
No jo, pozor!
Uwaga, Arabela. A niech to same przeszkody.
Zatraceně, samý zdržování.
Tak hergot uhněte.
Odsuń się pan do diabła. Co pani świruje?
To vy jste ale hlava.
Też pomysł. Każdy złodziej najpierw tam zajrzy.
Každý zloděj nejdřív.
No, tady.
Te uwagi.
Si hlavně utřete.
Niech pan ją sobie wytrze.
Je, to byl blbej nápad tohleto.
To był głupi pomysł.
Ježišmarja, čepička!
Rany boskie, czapka.
Čepička neviditelnosti.
Czapka niewidka?
No nazdar.
Jeszcze i to.
Jak se dostanu do vedlejšího bytu pro svůj slavnostní oblek?
Jak ja wejdę do sąsiedniego mieszkania po swój uroczysty strój?
No, máte klíče.
Przecież ma pan klucze.
Víte co? Teď se převléknete a potom půjdem hledat čepičku, jo?
Wie pan co? Niech się pan przebierze. Potem pójdziemy poszukać czapki. Do diabła z tym.
Cená práce.
Je pryč! Vím přesně, kam jsem ho postavil, ale prostě je pryč!
Nie ma go. Wiem, gdzie go postawiłem, a on zniknął.
Nejdřív zmizela čepička a teď Fantomasův kufřík.
Najpierw czapka, a teraz kuferek Fantomasa.
To samo sebou.
Nikt mi nie powie, że to się stało samo.
Ale kdo by se tam mohl dostat?
Kto mógł tam wejść? Nikt nie ma kluczy.
Klíče nikdo jiný neměl.
Ten, kto ukradł mi czapkę.
Dostal se tam ten, kdo čepičku. Watchman!
Watchman.
Dejte sem Watchmana.
Niech pani poda mi Watchmana.
Chci vidět zloděje.
Chcę zobaczyć złodzieja.
Hergot to trvá. Mám zatracenej.
Ależ to trwa. Głupi aparat.
Jsem sama zvědavá.
Sama jestem ciekawa.
No tohle. No, podívejte se, kdo ten kufřík ukrad.
Coś podobnego. Patrz pan, kto ukradł kuferek.
No, to je ta vaše zatracená věštba.
Oh.
Ta pani przeklęta wróżba.
Děti v dětky proměníte.
Dzieci w starców zamienicie.
Teď mi tenhle dědek takhle zavařil.
A teraz mnie ten starzec załatwił.
Na tomu to nemůže nikdo vzít.
Nie można mu tego zabrać?
No jak mu to chcete vzít?
A jak?
No co pak víme, kam to letadlo letí, houby víme.
Czy my wiemy, dokąd leci samolot? Guzik wiemy.
Rumburak,
Klid.
Spokojnie.
jenom klid.
Jak mám být klidnej?
Jak mam być spokojny?
Já to zjistím.
Dowiem się.
Vezmete tu korunu?
Bierz pan koronę i leć z powrotem.
Zpátky. Důležité je, abyste usedl na trůn jako král říše pohádek.
Najważniejsze, żeby pan zasiadł na tronie jako król królestwa baśni. Niech pani nie rusza.
Nešmatejte mnou. Máte pravdu.
Słusznie, wrócę jako król, a potem...
Vrátím se už král. A pak,
Co pak?
Co potem?
To říkáte pořád.
Ciągle pan to powtarza.
jako král, půjdu rovnou za Roxanou.
Potem jako król pójdę wprost do Roxany.
<laughs> Teda vy jste hroznej.
Jest pan okropny, same problemy i same baby.
Samej problém a samá ženská. Arabela, Ksenie, Roxana.
Arabela, Ksenia, Roxana. Że też pan nie da sobie spokoju.
Pokoj.
Ještě rád.
Jeszcze chętnie będzie mi pani ministrować.
Jo, jen jestli.
No, żeby tylko.
Co je s tebou?
Co się z tobą dzieje? Ciągle myślę o Hiacyncie.
Myslím pořád na Hyacinta.
Až přijdeme do Irisenu, tak mu můžeš zavolat.
Zadzwonisz do niego po przylocie do Irisenu.
Tak si hezky mysli na Hyacinta, já si zatím chvilku zdřímnu.
Myśl sobie o Hiacyncie, a ja się chwilkę zdrzemnę. Co to?
Co się wygłupiasz? Sami jesteśmy. Babcia jest na dole u Hermanów, a tata wyszedł, ale co ty tu robisz? Nie poleciałeś z mamą?
Odletěli. Jenomže člověče, já jsem si v letadle začal hrát s tímhletím krámem, jo.
Polecieliśmy, tylko wiesz, zacząłem się w samolocie bawić tym sprzętem i nagle jestem tu.
No a najednou jsem tady.
Przecież to niemożliwe.
No je to možný. Já jsem z toho taky, jen podívej.
To jest możliwe. Też już od tego głupieję. Zobacz, skąd to wziąłeś?
Ve vedlejším bytě.
Było w naszym domu, w sąsiednim mieszkaniu.
To je celý, podívej.
To całe, popatrz.
Podívej, co tu je.
Zobacz, co tu jest.
No nechaj na to, nevíš, co to dělá.
O rany, nie dotykaj.
Hele, mám ještě jednu věc.
Mam coś jeszcze, ale się zdziwisz.
Budeš koukat. No, kdybys věděl, co to dělá.
Jakiś kapturek. Kiedy zobaczysz, co to umie robić.
Vypadlo z kapsy tomu divnému chlapku, co bydlí vedle u nás.
Wypadło z kieszeni temu dziwnemu gościowi, który mieszka obok.
Hele, já ti něco ukážu, ale hlavně, prosím tě, nelekni se.
Pokażę ci, tylko się nie przestrasz.
A co bych se lekal? Nelek.
Czego miałbym się bać?
Bracho, ty jsi zmizel.
Brachu, ty zniknąłeś.
Bracho, kde seš?
Gdzie jesteś?
Bracho, tak kde je?
Kurczę, gdzie on jest?
Tady jsem.
Tu jestem.
A možná by se kolem vás protáhl, když jste spal.
Może przecisnął się obok, kiedy pani spała.
To bych se byla určitě vzbudila, ale...
Obudziłabym się, ale to jest możliwe.
No, možné to je.
Ale já bych si toho musel všimnout, sedím přece tady.
Ja musiałbym to zauważyć, przecież tu siedzę.
Jste si jistý, že se ze svého místa nevzdálil?
Na pewno nie opuścił swego miejsca?
Naprosto, určitě bych ho byl viděl.
Pane kapitáne, všechno jsem prohledala, opravdu nikde není.
Zobaczyłbym go. Wszystko przeszukałam. Nigdzie go nie ma.
Kuchyňku, toaletu není nikde.
Kuchenkę, toalety.
Ale to je nesmysl. Přece nemohl z letadla zmizet.
Nie mógł zniknąć z samolotu.
Hned po přistání předáme celou věc policii.
Po wylądowaniu przekażemy to policji.
Prosím.
Na razie nic więcej nie możemy zrobić.
Zatím nic víc dělat nemůžeme. Sakra, hledejte dál.
Když jsem vzal v tom letadle tuhletu věcičku do ruky, tak jsem myslel na tebe, víš?
Kiedy wziąłem w samolocie to coś do ręki, pomyślałem o tobie.
Na mě? No, jako že bych chtěl být zase s tebou.
Że chciałbym z tobą znów być. Coś ty.
No, pak jsem to zmáčk a octnul jsem se tady, chápeš?
Potem to nacisnąłem i znalazłem się tutaj, rozumiesz?
Ne.
Nie.
Ne, viď, no.
Nie?
Zkrátka je to jasný.
Przecież to jasne.
Tahle ta věc ti umožní, aby si se vždycky dostal tam, kde chceš být.
Ta rzecz umożliwi ci to, żebyś się znalazł zawsze tam, gdzie zechcesz.
Ale já bezpečně vím, že ta dáma měla dneska přiletět.
Ta dama miała dziś przylecieć.
Mýlíte se, pane.
Pan się myli, samolot, na który pan czeka, wylądował już godzinę temu.
Letadlo, na které čekáte, přistálo už před hodinou.
A tihle lidé?
Ti odletěli.
Ale ci ludzie, oni odlatują.
Zřejmě čekáte na někoho, kdo nepřiletěl.
Widocznie ten ktoś, na kogo pan czeka, nie przyleciał.
Zřejmě.
Widocznie.
Paní Majerová?
Pani Majer?
Haló, paní Majerová!
Halo?
Už jsem si myslel, že jste nepřiletěla.
Już myślałem, że pani nie przyleciała.
Co pak? Stalo se něco?
Czy coś się stało?
Promiňte, zdržela jsem se s lidmi od policie.
Przepraszam, zatrzymali mnie na policji.
Prohledávali letadlo, sepisovali protokol.
Przeszukiwali samolot, spisywali protokół.
Prosím.
Ztratil se mi Karel.
Karol mi zginął.
A dala jste ho vyvolat rozhlasem?
Szukała go pani przez głośniki?
Zmizel z letadla za letu.
Zniknął z samolotu podczas lotu.
Prostě je pryč.
Po prostu go nie ma.
Musel vypadnout.
Musiał wypaść.
Ale to snad. A ten váš Karel, to je kdo?
To chyba jednak... A ten Karol to kto?
Váš pan manžel?
Małżonek?
Syn,
Syn, to znaczy stryj, stary stryjek ze wsi.
strýc, starý venkova.
To je neuvěřitelné.
Niewiarygodne.
Určitě se najde. Pojďte, paní Majerová, pojďte.
Na pewno się znajdzie.
Chudák Karel.
Biedny Karol. Tak się cieszył, że sobie popływa w jeziorze.
Tolik se těšil, že si zaplave v jezeře.
No, tak. Ale uklidněte se, paní Majerová.
Niech się pani uspokoi.
Uklidněte se. Já bych pořád ještě věřil tomu, že váš...
Ja wciąż wierzę, że on... Wierzy pan w co?
Věřil, a čemu?
Że aniołowie go wzięli na ręce i zanieśli Bóg wie gdzie?
Že ho vzali na ruce andělíčci a že ho odnesli Bůh ví kam.
W to akurat nie, ale...
Ale no tak to zrovna ne, ale... Počkejte moment.
Chwileczkę.
Haló, policie? Tady Zachariáš.
Policja, mówi Zachariasz.
Napište si prosím vás pěkně číslo paní Majerové, kdybyste náhodou zjistili něco o jejím zmizelém.
Proszę zapisać numer do pani Majer, gdybyście się czegoś dowiedzieli o jej zaginionym... Tak, to ten przypadek, tak.
No ano, to je ten případ, ano. Děkuji vám.
Dziękuję.
Jste velice laskav, ale
Bardzo pan łaskawy, ale to daremne.
snažíte se zbytečně.
Jednou jsem četl o případu parašutisty, kterému se náhodou neotevřel padák.
Czytałem kiedyś o spadochroniarzu, któremu nie otworzył się spadochron. I on to przeżył.
A přežil to.
Ale jak to mohl přežít?
Jakim cudem?
Spadl do vody.
Wpadł do wody.
Je to možné?
Czy to możliwe?
Ahoj.
Cześć.
No člověče.
To je on! Strýc Karel!
To on, stryj Karol.
Karle.
Karolu. W filmie wystąpili. Tekst Joanna Figlewska. Czytał Jan Wilkans.